Cześć, tu Taoczin i witam was razem z...
Wit- Witam z tej strony zakreble. <laughs> Zakreble z tej strony.
Fail. No to mów.
I to jest szybka info-, no mówię, to jest szybka informacja dla was youtuberów. Otóż jak wiecie, jestem w Polsce na maturze i jestem w Bydgoszczy. Dzisiaj postanowiliśmy z Taoczinem się spotkać. Tak na spontanie, więc jeżeli ktoś jest z Bydgoszczy i ma ochotę do nas dołączyć, będziemy w galerii handlowej Focus i będziemy chodzić od Saturna do Empiku, do Empika i nie wiem, jeżeli, tak, jeżeli będziecie mieli ochotę wpaść, pogadać, Bóg wie co jeszcze, to będziemy tam do dwudziestej, jakoś tak, nie?
Od Empika do Saturna.
<clears throat>
Wszystkie, wszystkie fanki zapraszam, słiiit focie można ze mną robić e, <laughs> przed Empikiem. Nie, nie, nie. No oczywiście zapraszamy wszystkich. E, to pójdzie na nasze oba kanały, więc powinno was dużo tych zobaczyć. Ogólnie w jakich godzinach? Tego nie powiedzieliśmy.
A, w godzinach to tak, ja myślę, że, bo ja już będę w samym e, Fokusie około szesnastej, przed szesnastą, potem pojedziemy po ciebie, bo Taoczin przyjeżdża pociągiem i będzie o szesnastej trzydzieści, tak więc przed siedemnastą powinniśmy być spokojnie z powrotem w Fokusie. I jeżeli ktoś e, będzie miał ochotę się z nami spotkać, no to tak jak mówiłem, od dwu-, od siedemnastej, szesnastej trzydzieści zakładamy, bo ja będę już mówię wcześniej, ale jeżeli na przykład chcielibyście się tylko z Taoczinem spotkać, to on będzie po szesnastej trzydzieści, nie?
Mm.
Jak po niego pojedziemy. Tak więc do dwudziestej, nie? Tak myślę.
No jakoś tak, no zobaczymy jeszcze. Potem się wpieprzą z nami do kina.
I to jest...
<laughs>
Tak. I to jest tak totalnie na spontanie. Ja jestem podczas matur. Dzisiaj sobie zrobiłem, teraz sobie zrobiłem ciut luźniejszy dzień. Uczyłem się do czternastej i postanowiłem, że z Bulcią i z Taoczinem gdzieś się wybierzemy.
Tak, a ja dzisiaj jestem po maturze.
Tak?
Jo! Fajna była. Połowę przespałem.
<laughs> Ja też, ja, te, ta, ja też matematykę pisałem. Nie była fajna.
<laughs> Ale ty nie tą pisałeś, <laughs> ho,
<laughs> No, tak więc... Dobra, czekaj Taoczin, tak więc żeby nie zanudzać, reasumując, od piętnastej trzydzieści ja jestem w Saturn... Kurczę, jeszcze raz. Od piętnastej trzydzieści jestem w galerii handlowej Focus, od szesnastej trzydzieści jest z nami Taoczin, jesteśmy tam do dwudziestej plus minus. Będziemy chodzić po galerii handlowej, nie wiadomo gdzie będziemy, nie umawiamy się w jednym konkretnym miejscu, tak więc jeżeli macie ochotę wpaść, nie macie co robić, to po prostu znajdźcie nas.
To zapierdalajcie po Saturnie. Znaczy po całym.
Tak, po, pochodźcie po Saturnie i jeżeli będziecie nas widzieć, tak wygląda twarz Taoczina, tak wygląda moja, wiem, jestem...
Rozmazany. <laughs>
<laughs> Jestem rozgrzany, ale mówię, nie będziemy się umawiać w żadnym konkretnym miejscu, bo to nie ma sensu, to jest totalnie na spontanie i po prostu to jest dlatego, dla tych osób, które mieszkają w Bydgoszczy głównie i mają ochotę wpaść, nie? Bo gdyby informacja była wcześniej, tak więc można było ustalić jakieś jedno konkretne miejsce. To ludzie by mieli czas na przykład dojechać z okolic Bydgoszczy, a jako że tego czasu raczej nie będą mieli, chyba że ktoś dojedzie, mieszka, nie wiem, dwadzieścia kilometrów od Bydgoszczy i będzie miał ochotę wsiąść w autobus bądź też pociąg i podjechać, no to też serdecznie zapraszamy. Ale ogólnie naszymi głównymi checkpointami to będą, to będzie Saturn, Empik i Jadłodaj, Jadłodaj, da, i Żarło na górze, nie?
No, no, no właśnie czekałem, aż to wyjaśnisz, nie?
<laughs>
Bo niektórzy nie mogą nie zrozumieć. E, no dobra, to będziemy, będziemy kończyli.
Tak, to ej, słuchajcie, pamiętajcie, ej, Saturn ma dwa poziomy, a na górze tam jest miecz świetlny.
<laughs> Obvious winda! <laughs> Przypomniało mi się.
No i poza tym tu gdzieś dodamy, dodamy adnotację do czego? Do filmiku, który jest na twoim kanale, tak?
Mhm. Ty dodasz u siebie, ja dodam u ciebie. Aha, odnośnie poprzedniego filmiku. Czy tego?
No, odnośnie poprzedniego filmiku adnotację.
Okej. Fusrodo!
A ty nie musisz dodać, ty też możesz dodać. No dobra, dodaj też.
No to to to, papa.
No, no to wtedy na dzisiaj to już wszystko. Ja zapraszam was do subskrypcji i do komentowania. Na razie.
Cześć.